No i co, pany? Początek filmu. Nigdy nie nagrywam tak dodatkowego dźwięku, ale muszę powiedzieć słowo klucz. Tu widzicie te dwie koncertynki Wombo Combo. Podszedłem na początku, sorry, ale niestety zamiast nagrać 5 minut, to zapisał 3. Minęła godzina od gry i już niestety. I tu ten gościu wcześniej mnie trafił z kuszy mały i zostawił mi milimetr. Ja to przed samymi drzwiami zatrzymał. No i bodajże już chyba jego typa zabił za pierwszym strzałem z początku. No i teraz już dali. Tak jak widzicie i tak jak śledzicie. Elo. To był taki zawalisty efekt, wam powiem, że to był dramat, nie? Ale dupnął. Goodbye. <laughs> I tak Arcadio Tactico. Tak się rozgrywa taktycznie mecz. Tak się rozgrywa. Vegas, widziałeś to? Tak się rozgrywa taktycznie mecz. Oj, ziomuś, ziomuś. Jeszcze tu, ja myślał tu. Tak się rozgrywa taktycznie mecz, ale walczył. Ten chłop walczył. Trzeba mu to przyznać. Trzeba mu to przyznać, ale ostatnio.